Rozmawia pani z byłą wychowawczynią Rafała Trzaskowskiego i jego polonistką.
Naprawdę? I jak pani?
Z ulicy Ciasnej na Starym Mieście.
I jak pani wspomina Rafała Trzaskowskiego?
E, zapowiadał się świetnie, natomiast jako młody człowiek miał zupełnie inny profil ideologiczny. Pamiętam jego fantastyczne eseje patriotyczne. Fantastyczne. I nie sądziłam, że życie, okoliczności, sytuacje, ludzie skrzywią ta, go, go tak, że mamy z niego, dla mnie to jest w tej chwili no, potwór ideologiczny.
Zapytam, a jak właśnie pani ocenia to, co robi teraz? No to jest rozczarowanie dla pani?
Więcej niż rozczarowanie. Jestem zdegustowana. Jestem zniesmaczona. Yy, nie myślałam, że wyrośnie z niego hipokryta. Pamiętam, jak kiedyś na naszej akademii szkolnej recytował taki wiersz Norwida i tam były takie słowa. Tęskno mi, panie, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Tęskno mi, panie.
Pani go w liceum uczyła?
I zastanawiam się, i zastanawiam się, co się stało na przestrzeni tylu lat, że wyrosło z niego to, co aktualnie prezentuję.